Najistotniejszą zmianą będzie przeniesienie odpowiedzialności za umowy, rejestr i opłatę firmy odprowadzającej odpady z właściciela nieruchomości na gminę. To gmina przejmuje obowiązek zorganizowania odbierania odpadów komunalnych.
Ustawa narzuca na gminy obowiązek zupełnie innego obchodzenia się z odpadami. Musimy dużo więcej odpadów selektywnie zebrać i przetworzyć. Musimy ograniczyć liczbę odpadów składanych na wysypisku, co powoduje, że samo odbieranie będzie bardziej kosztowne, bardziej skomplikowane, a na wysypisku muszą pojawić się inwestycje, nowe instalacje warte kilka milionów. W związku z tym ten cały system musi kosztować więcej.
Po wejściu w życie tak zwanej ustawy śmieciowej właściciel nieruchomości zobowiązany będzie do złożenia deklaracji.
Mam nadzieję, Rada na sesji przyjmie metodę rozliczania się od ilości osób w gospodarstwie domowym, czyli na tej deklaracji będziemy mnożyli liczbę domowników razy stawkę opłaty, będzie wychodziła z tego jakaś kwota. I tą kwotę co miesiąc trzeba będzie ponosić, znaczy czy wpłacać na konto urzędu.
Nie warto unikać opłat, bowiem jeśli po roku okaże się, że system się nie samofinansuje, ponieważ mieszkańcy nie płacą, to skutki tego odczują przede wszystkim oni, poprzez niestety nieuniknioną podwyżkę stawki.
Czym więcej osób je będzie uiszczało, tym można w kolejnych okresach ją, te opłaty na niższym poziomie ustalać. I jeszcze ważniejsza to jest właściwe obchodzenie się z odpadami, czyli segregowanie na trzy różne frakcje i oddzielnie odpady zmieszane. Te trzy frakcje to będzie szkło, to będą odpady biodegradowalne i będą odpady takie plastiki, wielo, wielomateriałowe odpady. Jeśli ktoś nie będzie odpadów segregował u źródła, czyli u siebie, to będzie niestety zmuszony płacić stawkę zdecydowanie wyższą niż ta, która dotyczy gospodarstw, gdzie te odpady selektywnie zbierane będą.
Ważnym jest również fakt powstania w mieście jednego bądź kilku punktów selektywnej zbiórki.
Praktycznie każdy asortyment odpadów, których u źródła nie, nie, nie zbieramy, będzie można bezpłatnie przekazać. Będzie ten punkt prowadzony przez firmę, która wygra przetarg na jego prowadzenie.
Nowy system gospodarowania odpadami niewątpliwie burzy dotychczasowy porządek, jednak nie jest niewykonalny i tak horrendalnie drogi, jak się o tym mówi. Przy obopólnej współpracy i chęci ma szansę z powodzeniem zafunkcjonować.